Siemaneczko, z tej strony Lenel, witam, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku. No i słuchajcie, wróciłem trochę do korzeni, od zera do milionera trochę, widzowie. Teraz wróci na kanał. Widzę, no jestem już w sumie milionerem, milion, widzowie. RP mi się trochę znudziło już, tak szczerze, bo widzowie, teraz widzowie będę nagrywał takie odcinki w sumie zwykłe, takie wiecie, online'owe trochę. Bo jednak ta gra, widzowie, w tą grę grałem naprawdę długo, a w 5M nie grałem zbyt tak długo. No nie, po prostu jest takie wypalenie trochę.
Before I kick your ass.
I widzowie, co do nowego sezonu, widzowie, jak to pewnie widzicie, to pewnie wiecie, że już Charles Gonzalez nie żyje, ale jeżeli żyje, no to nie będzie długo żył.
Come on, man! You piece of shit! Cover yourself, dumbass! Oh, shit!
We got a man down!
Ah, you're dead! Some of ours got hurt! You piece of shit!
Son of a bitch!
Dobra. Tutaj paruję. Dobra, poszukajmy, widzowie, jakiegoś tego. Tego kodu. Czekajcie, widzowie, no ja serio tego nie widzę. O, tu jest. 4, 4, 2, 3, 3, 7. 4, 4, 2, 3, 3, 7. Dobra, lecimy. No jak wam mówiłem, widzowie, dzisiaj taki odcinek trochę pogadanka, widzowie. Słuchajcie, wypalony trochę jestem 5M i naprawdę chcę, widzowie, nie że odejść, ale chcę nagrywać tego prawdziwego życia mniej, chcę nagrywać w sumie odcinki, które lubię. Widzowie, o, jadą już.
Fucking savage!
Nie, dobra, musimy się uleczyć. Oj, oj.
Shit, this fucking gun! Look out!
Ty, rewolwer to jest moja chyba ulubiona broń.
We got a man down! Holy cow! I'm reloading!
Dobra, ale wiecie co, może dajmy lepiej.
Fuck you!
Dajmy może jakiś karabin.
Fuck! Shit! Call Jesse at the clinic! We got one hurt bad!
Dobra, uciekamy. No widzowie, jeżeli chodzi ogólnie o to, Jeżeli chodzi ogólnie o granie w gry, to jest... Oj, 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 oj! Nie, kur... Nie, dobra, widzowie.
'Tis a reckoning.
No dobra, widzowie, ale pogadajmy sobie. Ja nie umiem strzelać. Nie umiem strzelać! Dobra, widzowie, jeżeli chodzi ogólnie, widzowie, no to ja wam mogę powiedzieć, że no znudził mi się FiveM i że widzowie chcę naprawdę nie chcę przestać jakoś grać, ale widzowie, no grać jednak coraz częściej, grać coraz częściej w takie inne gry i widzę, będziecie coraz częściej widzieć nowe gry na moim kanale.
Hello, this is Mors Mutual Insurance. I'll look into it.
Jakiekolwiek gry na moim kanale widzę, będziecie widzieć. No i co widzowie, słuchajcie, tutaj jest jakaś w ogóle gotóweczka, drukarnia pieniędzy, ja lecę widzę do hangaru, zobaczyć czy są jakieś misje. No jak mówiłem widzowie, wypalenie RP, ale widzowie na pewno czwarty sezon będzie, tylko pytanie jak to będzie. Nie ukrywam, że bardzo chciałbym czwarty sezon zrobić na swoim serwerze FiveM, no ale jednak nie będę mógł zrobić, widzowie, ze względu na to, że po prostu nie mam pieniędzy na serwer FiveM, no a jednak to kosztuje trochę, może dołączę do jakiejś ekipy na przykład i tak dalej, albo dołączę, nie wiem, nie wiem i będę sobie nagrywał odcinki, ale w sumie też nie wiem, no chciałbym widzowie na razie teraz te materiały ponagrywać sobie, takie luźniejsze, ja też wróciłem z wakacji, więc widzowie teraz te materiały nie chcę widzowie gonić za tym RP w sumie też trochę i trochę to zrywa taką w inną stronę. No po prostu chcę nagrywać coś innego, no i widzowie chciałbym, żebyście to uszanowali, nie ukrywam, bo jednak miło by mi było, gdybyście przyjmowali te materiały inne, typu
Okay, so I did some digging. That plane is the Titan 250D, brand new.
jakieś gry na przykład, czy coś takiego.
Belongs to some weapon manufacturer called Eberhard Munitions.
Wiecie o co chodzi. No jakby no, jeżeli chodzi o FiveM, to widzowie mi się urlop skończył na organizacji i widzę tutaj mam, ale jeżeli chodzi tak ogólnie, no to Jeżeli chodzi tak ogólnie o ten serwer, no to uważam, że to jest fajny serwer. 5M. No i co, na OSRP
Okay, I got a new plan. Ready?
bym grał jeszcze. Ale zrobił nową jakąś postać, nową historię, tylko najgorsze jest w tym, że szukasz sobie znajomych na nowej postaci.
Steal the Titan. <laughs> That's a move they won't expect, huh? Thing's worth a fortune. Just need a few bits and pieces first. Then we make our move. Take a look.
Nie wiem, tak to tu ją mam, widzowie. Postaci mogę sobie porobić, widzowie, jakieś rzeczy, nie? No, a tak to nie mogę, widzowie. No kurde, nie wiem, co ja w ogóle gadam, nie wiem, czemu z maczetą, ale dobra.
Okay, está ready.
Dobra, on tam.
Let's get this thing started.
Dobra, jak coś to robię przygotowania ogólne do, widzowie, napadu.
I've set coordinates for an airstrip belonging to Eberhard Munitions.
Nie wiem, co to jest, to jest napad lotniska ogólnie, no i widzowie, pogadamy sobie właśnie dzisiaj.
We need these moguls.
No.
They're fast, light, and because they belong to Eberhard, they'll get us close to the Titan without registering as enemy aircraft.
No i co, widzowie? Co, widzowie, chcę zrobić? To, widzowie, wykonamy sobie tą misję i w sumie będę kończył.
Smart, huh?
No i teraz tak, pogadajmy sobie teraz poważnie. Co będzie na kanale teraz się pojawiało? Na pewno, widzowie, jeżeli chodzi o to, bo wy widzicie te materiały z wyprzedzeniem, znaczy wy widzicie te materiały, jak ja teraz to nagrywam, to jest, widzę, dopiero prawie, prawie koniec sezonu pierwszego, a już mówię o czwartym, więc co na tą chwilę, jeżeli widzicie ten materiał na tą chwilę, no to, widzowie, widzicie ten materiał po sezonie czwartym, najprawdopodobniej.
Okay, our new plan.
No i słuchajcie, jeżeli widzicie ten materiał, no to co na kanale?
Yes, we're gonna be the biggest gun runners in San Andreas.
Na kanale widzowie więcej, widzowie, kontentu takiego zwykłego, jakiejś gry, widzowie.
Only now, we're gonna do it by hitting Eberhard Munitions square in the huevos. Okay?
Na przykład, nie wiem, może z ESA coś będzie, może, widzowie, różnorodnych gier, po prostu będę grał w gry, widzowie, na pewno gaming będzie.
<laughs> And look, man, this is some free market shit, too. For real. These corporate assholes want to control every trafficking corridor in the state.
Na pewno pojawi się w tych kultowych serial GTA 5.
That's a monopoly, bro. That's un-American as shit.
Tutaj, widzowie, jakieś napady, seria A, seria B, cokolwiek.
So rip them off, the land of the free back on its feet.
Na pewno pojawi się, widzowie, nie wiem, 5M może się też pojawi, ale to w niedalekiej przyszłości, widzowie, bo ten sezon, widzowie, kolejny robić, to też jest, widzowie, dla mnie trochę, no nie chcę mi się już tego robić, trochę wypalenie, muszę trochę odpocząć od 5M-a na razie, widzowie, no i co?
We crack a cerveza borracho, keep it tranquilo. A good day's work.
No i na pewno będą się pojawiały jeszcze inne gry, może nawet Poppy Playtime, widzowie, nie wiem, no cokolwiek, jakby, widzowie, i też mam w sumie problem do tego, Też mam w sumie problem z tymi materiałami, bo ja mam dużo materiałów i nie nagrywam tak o, więc widzowie, na przykład Poppy Playtime się może pojawić wtedy, kiedy ja, wiecie, teraz na przykład się pojawi Poppy Playtime na kanale, a tak to kurde, ja nie umiem prowadzić. No, się na przykład teraz pojawi na kanale Poppy Playtime powiedzmy, a widzowie, ja to nagrywam, widzowie, powiedzmy tam, nie wiem, w lipcu, nie, w sierpniu. Widzowie, sierpień 2025, a to się pewnie pojawi w 2026, no widzowie, tyle mam materiałów, no i trochę tego, widzowie, nie wiem, no nie żałuję tego w sumie, bo jakby fajnie, ale nie mam z wami, na przykład nie mogę sobie robić live'ów, nie? Wiecie, o co chodzi. To jest jedyny minus, chociaż planuję live'y, widzowie, systematyczno. Znaczy live'y, tak szczerze, to nie wiem z czego, w sumie z jakichś gier pobocznych może. No i tyle. Kurde, jest tyle fajnych gier, widzowie, do nagrywania, no i chciałem się z wami tu podzielić. Ostatnio przeszłem Spidermana i mogę na przykład nagrać Spidermana, widzowie, jeżeli chodzi o to. Ale to potem to zobaczymy, widzowie. Kurde, szkoda, że nie ma takich odcinków więcej, takich pogadankowych, widzowie. Nie wiem, gdzie gadamy po prostu, widzowie, gadacie ze mną, możemy sobie pogadać. No i co dalej w karierze, kurde, no nie wiem, na razie nagrywać content na pewno teraz przez szkołę. Widzowie, będę nagrywał mniej, a co za tym idzie, filmy będą rzadsze, bo jeżeli się wystrzelę z materiału, to daily nie pociągnę aż tak. Widzowie, aż tak nie pociągnę z tym daily.
Yeah, space of theirs.
Na pewno będę nagrywał mniej filmów, na zapas będę nagrywał te filmy.
No record. Looks like they like a discreet operation, you know?
No i właśnie będę zamiast codziennie na przykład jak nagrywałem to będę, widzowie, nagrywał powiedzmy co tydzień, widzowie, bo szkołę, a czasami nawet w niektórym tygodniu nie będę nagrywał.
Okay, next part is your choice. Either you steal one mogul for me to provide air support when we go for the Titan, or you get two moguls and we can fly in together. Side by side, bro. Like two eagles or something. Plus, the more we get, the more we sell when this is over. It's up to you.
Dobra, wezmę sobie tłumik.
Go with your gut, huh? Meanwhile, this eagle's gonna crack a beer.
Założę sobie w ogóle jakąś maskę.
The hell we doing all the way out here anyway? Get out of my sight,
Once we have our hands on the Titan, I'll find buyers for any aircraft and equipment we stole for this takedown.
Nie trafiłem. Taka maska, czy widzowie na przykład kominiarka? Myślę, że taka maska. Trafiłem w głowę? Nie, trafiłem w głowę.
Bring that mogul back safely, and then, if you want both planes, you can return for the second one. No rush. Well, you know, maybe a little rush, but, you know.
W sumie chciałbym ponagrywać RP jakby, widzowie, ale takie na moich, dobra, wciągamy się ten pistolet.
We can't let him go! I'll give you a second to get out of my sight.
Dobra, chciałem w sumie ponagrywać RP, widzowie, no bo słuchajcie, takie widzowie akcje jakieś, może widzowie RP GTA Online.
Aha! I see you on the radar. Mierda, Eberhard's getting ready to send backup.
Może widzowie RP GTA Online, widzowie jakieś misje.
Watch your back.
Kto wie, może będą. Jakieś tylko muszę znaleźć ekipę, widzowie.
This is Victor 2. I have eyes on the target. Over. This is Victor 3 confirming visual. Over. All Victors engage. I repeat, engage.
Na GTA Online tak, widzowie.
Over.
Hey, hey, lead them back to the hangar. I'm bringing out the big guns. <laughs>
Dobra. No widzowie, chciałem ponagrać RP na przykład konfrontację, może widzowie.
Hey, how's your skills? Pull some evasive maneuvers. They can't target you if you're dodging and diving. Don't worry, there's sick bags by the sea.
Dobra, unikam, unikam tego, unikam, unikam, unikam.
Wanna psych him out? Fly low to the ground. Let's see him hit you there.
Spojrzę. Gry. Dobra, lecimy. Właśnie fajnie by było takie, widzowie, nagrywać RP może, słuchajcie, taki może taki film.
Tranquilo, muchachos. <laughs> Teamwork, huh? <laughs> Oh man, that was special. <laughs> Hey, I'll give you some room if I were you. Hey, you want to test out the mogul's bombs? Got some coordinates for an Eberhard weapons cache in the area.
Nie no, to widzowie. No nie, mam wziąć tego.
And, you know, supply goes down, prices go up, eh?
Nie będę go bronił, dobra.
Why don't we drop in on them?
No, chciałbym, widzowie, sobie jakieś gry, widzowie, nie wiem, jakieś losowe grać. Widzowie, więcej kontentu takiego, jaki ja chcę, bo to w końcu mój kanał. Startujemy sobie w ogóle? Startujemy, czekajcie. Nie, dobra. Dobra, widzowie, musimy powietrze, dobra, już jedziemy. Dobra, no jak mówię, widzowie, chciałbym więcej rzeczy takich robić, jeżeli chodzi na przykład, nie wiem, nagrywanie, ale widzowie, jeszcze nie wiem, czy widzę nie wstawić na ten kanał widzę podróży z Grecji, widzowie, bo na przykład mam na GoPro nagrywane takie coś i widzę na przykład, nie wiem, może lifestyle też trochę nagrywać, czy coś, nie wiem.
Have they set up flares? <laughs> Good. Word got around. They're trying to get help. Shame for them. It's gonna be way too late.
O kur...
Man, shame you lost that one. What? Two. What are you gonna do, you know?
Ty, tym motorem widzę w GTA się da jeździć. Znaczy w 5M tym motorem tutaj mamy tego motora. Widzowie. Git. No i dobra. Nie! Dobra, mam przygotowane te granaty, widzowie. No i jak mówię, to jeszcze się pojawi, w sumie nie wiem. Nie wiem, widzowie. No i co, na razie widzę, skupmy się na zadaniu. W sumie tak pierdzielę, pierdzielę. W sumie fajne były czasy od zera do milionera, ale ten 5M też był fajny i na przykład niektóre odcinki wspominam z nostalgią. Dobra, jedziemy. Jak mówię, jak niektóre odcinki wspominam z polską nostalgią, ale ten widzowie GTA trochę większa nostalgia, bo ja widzowie grałem, ale mi chodzi o nostalgię na przykład do RP, na widzowie, bo ja tak potrafiłem zrobić RP, widzowie graliśmy na tym tutaj, na... No po prostu graliśmy RP na GTA Online. No i to było fajne, widzowie. Widzowie, dzisiaj chyba zrobimy Pacyfika jeszcze. Widzowie, ja ogólnie lubię grać, widzowie, takie gierki sobie. Nie. Ja ogólnie lubię grać, widzowie, i naprawdę nostalgia mi się, jak pamiętam, jak jeszcze nie chodziłem na siłownię. Oczywiście siłownia, mega nostalgia też, nie będę na nią chodził, ale pamiętam, jak nie chodziłem na siłownię i widzowie grałem, chodziłem z kolegami, graliśmy i... O nie, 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 nie. Widzowie, ja...
Nawet lepiej motocyklem wyszło ogólnie. Nie! Ja widzę, nie mam żadnego tego. Nie, dobra. Jak dostanę cokolwiek, to przekąskę, widzowie. Macie, dobra, dzięki, granat leci. No proszę.
Got 'em all, huh? Then come back to the hangar.
Ja mam, Jezu, nie pierdol, że mam jechać 7 kilometrów. No dobra. Jadę, widzowie. Jednak te 7 kilometrów musimy pojechać.
These moguls will keep us a little safer when we're on Eberhard's radar. You know, maybe we, I don't know, spruce them up a little before then?
Dobra. Jedziemy.
Huh?
Ale wiecie, co mi chodziło, to w sumie, żeby ten odcinek w sumie był taki pogadankowy trochę, nie bardziej na misji, ale no dobra, już widzowie. Jedźmy, widzowie, no i co? No ja wam mówię. No ale naprawdę nie zapomnę tych czasów, widzowie, jak grałem w to GTA 5. No i co, to było naprawdę dobre. Dobra. Taka nostalgia, wiecie, z 5 też nostalgia. No ale jednak, widzowie, też wróciłem z wakacji, trochę przestałem grać, widzowie. Kurde, nie wiem, co zrobić, bo z jednej strony Chuck Gonzalez ma tą organizację i w sumie fajnie by było ładnie go zakończyć, ale też z drugiej strony, no kurde. No jednak, widzowie, Chuck Gonzalez sezon pierwszy to był zajebisty.
Mam w sumie pomysł na to zakończenie, ale dobra, widzę, za chwilę, słuchajcie, zobaczymy ten koniec, no. Zrodziło mi się na przypuszczenie. Mam już pomysł nad końcem Charlesa Gonzalesa. Dobra, no i widzowie. Znowu na to lotnisko, tak. Dobra, widzę, wiecie co, ja sobie tą misję dokończę i widzę, słuchajcie, dziękuję za ten odcinek, widzimy się w kolejnym.